Idę, słuchajcie, do ogródka po szczypiorek. Kwiatki rosną, tak? O, tu tulipanki i inne kwiatki. No. Spójrzcie, jak pod taką jabłonią można postawić stolik, krzesełko i wypić kawkę. No, coś wspaniałego po prostu. O, zobaczcie, jaki klombik tulipanów mleczy. Śliczne, prawda? No. Kwiaty same rosną, a tutaj róże będą. O. Tutaj spójrzcie, jakie cudowne fuksja kolor tulipanów. No, a tu pęczek mleczy. <laughs> No i tam dalej też tulipany rosną. No. Wszystko rośnie wiosną, a tutaj zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie. Czarna kurka idzie śliczna. Ojeju, jaka ty piękna jesteś. A tam jest szara kurka, spójrzcie. Ojejku, jeszcze jedna idzie. Ojeny idą. <laughs> Spójrzcie. Pokażę wam wyraźniej. Cip. Spójrzcie. A tam jeszcze jedna. Chyba ją widać, bo tutaj jakoś słońce, pod słońce chyba filmuje. Ale fajne. O! Ale super. No co? <laughs> Śliczne jesteście, tak. Ale fajne. Ja cię kręcę. A la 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 la. No dobrze, to jest mój szczypiorek, po który przyszłam. Te tutaj z tymi łepuszkami, to też można jeść. One są bardziej ostre. No. No dobrze, mam, tyle mi wystarczy. O, zobaczcie. Z tymi główkami. No. O, przyszły. Zobaczcie, jakie fajne. Ale super. No, a ten jaki łepek ma. To znaczy ta kurka napuszony łepek ma. No, o. <laughs> Okej, śmigam do domku.
No. No i fajnie mieć ogródek, fajnie. Cudownie mieć ogródek, słuchajcie. No, cudownie mieć ogródek. Sami przyznajcie. No, tak ludzie mają działeczki, to są cali szczęśliwi. No, wracam do domu. A tu jest ten baniak do deszczowej wody i tym się podlewa, tą wodą się podlewa kwiaty i jakieś tam roślinki. O, żeby nie było im za sucho. No, okej. Do następnego. Ciao.